Cześć! Słuchajcie, zaistniała potrzeba, żebym posiadał coś takiego, co się tak z angielskiego nazywa front rest, czyli przednia podpora karabinu. Chciałem mieć coś stabilnego, regulowanego, bo tam przy poprzednich strzelaniach, jak strzelałem z chowy, strzelałem z tych takich worków wypełnionych ryżem, powiedzmy strzeleckich, tak? No i to tak się, szczerze mówiąc, średnio sprawdza. Widzieliście wcześniej na animacji, jak to wygląda, widzieliście fotki, z czego powstawało. Tak na szybko, słuchajcie, można zrobić sobie fajne urządzenie za naprawdę niewielkie pieniądze. Mnie można powiedzieć, że cały ten rest kosztował około 50 zł, tak jak go w tej chwili widzicie. Z czego powstał? Słuchajcie, podstawa ta trójnożna, tak jak widzieliście na fotce, w rzeczywistości jest to krzyżak od pralki automatycznej, który został pozyskany, że tak powiem, ze złomowiska, tak? Lewarek trapezowy. Lewarek trapezowy, słuchajcie, mój jest jakiś tam używany, jakiś zdobyczny, najszlachetniejszy zresztą, bo z Passata. Ale jeżeli byście chcieli, szukali, to tak, na pewno można coś takiego znaleźć na złomowisku miejskim, można coś takiego znaleźć w punkcie, gdzie są rozbierane samochody już wycofane z użytku, tak? Za jakieś naprawdę maleńkie pieniądze kupić. Jeżeli nie macie w pobliżu złomowiska czy takiego punktu rozbiórki samochodów, najtańsze takie podnośniki trapezowe na ale coś tam, wiecie na którym portalu, możecie kupić już od powiedzmy tam gdzieś 35 zł. Do wykonania tego restu będzie Wam potrzebna jakaś tam wiertarka, no ja używałem spawarki, tak, migomatu. Jeżeli nie macie spawarki migomatu, nie chcecie, chcecie to zrobić jeszcze szybciej, jeszcze taniej, zamiast podstawy takiej trójnożnej, czyli tego krzyżaka od pralki, można by było pokusić się o jakiś kawałek grubej sklejki, tak? Na wkręty, śrubki przykręcić sobie taki lewarek. Tutaj też nie musi być takie łoże pod karabin, można nawet bezpośrednio samą podstawę, nie wiem, okleić jakimś filcem. Finito. Za kilka, kilkanaście złotych, no w porywach kilkadziesiąt, można sobie zrobić coś, z czego się wygodniej strzela niż z worka strzeleckiego. Do rzeczy, co ja potrzebowałem? Słuchajcie, tak jak mówiłem, jest to krzyżak od pralki, stoi na nóżkach, to są też nóżki z odzysku. To są nóżki od poziomowania pralki. W tym W tym krzyżaku były wywiercone otwory nagwintowane fabrycznie i te otwory pokrywały się gwintem średnicą, właśnie ze średnicą nóżek od pralki. Także tu są zastosowane nóżki od pralki z odzysku, krzyżak z odzysku, lewarek z odzysku. Jedyne, co tak naprawdę musiałem dorobić, no to uciąć oś obrotu, tak, przyspawać podnośnik i zrobić to jarzmo, na którym będzie kładziony karabin. W jarzmie jest, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, w jarzmie jest taka lekko wypukła podstawa, ponieważ karabin zdarza się, że potrzebujemy ustawić pod różnym kątem, więc żeby ten karabin miał solidne podparcie, ale umożliwiające nam zmianę kąta broni, tak? Wszystko zostało tu wnętrze, żeby broń się nie obcierała, zostało wyklejone filcem samoprzylepnym. Ja sobie dodatkowo tutaj przyłapałem, z racji tego, że właśnie jest wypukłość, przyłapałem sobie z zszywkami, z szywaczem. A dlaczego zszywaczem? Do czego? Pod tym filcem jest kawałek takiego wypukłego drewienka, wyszlifowanego po prostu z listwy, wklejonego na taśmę dwustronną, został naciągnięty, przyklejony do tego kawałeczka drewna właśnie ten kawałeczek filcu samoprzylepnego, żeby się nie odklejał, bo ten klej w tym filcu samoprzylepnym jest taki sobie, umówmy się, więc po prostu takerem przyszyłem. Zszywki weszły tak głęboko w ten filc, że nie wystają, także nie będą obcierały broni. No tu brakuje mi jakiegoś fajnego pokrętła, tu by się przydało jakieś takie duże, okrągłe pokrętło. Na razie wkręciłem sobie dwie nakrętki przedłużane na kawałeczek gwintu. Z czasem, jak mi wpadnie jakieś pokrętło fajne w rękę, to coś tutaj sobie zamocuję. Może wy podpowiecie mi, od czego takie pokrętło można by było tutaj zastosować. Czekam na wasze podpowiedzi. Generalnie, jak to mogłoby działać? Mogłoby działać w ten sposób i wyglądać. Bardzo proszę. Mamy karabin. Możemy teraz regulować wysokość podniesienia, uniesienia lufy, tak? Przy składzie do strzału. Tak jak będzie nam wygodnie. Cały rest, słuchajcie, około 5 godzin pracy i mnóstwo fantastycznego strzelania. Ciekawostka? Co to za karabinek? Słuchajcie, to może będzie temat następnego odcinka. Trzymajcie się, hej!